Reprezentacja Polski bez najmniejszych problemów wygrała trzy do zera w Łotwie z Rygą w meczu eliminacji Euro dwa tysiące dwadzieścia. No ale takie mamy czasy, że wygrana na wyjeździe trzema bramkami jakoś nikomu za bardzo humoru nie poprawiła, bo chyba z kadrą dalej nie dzieje się najlepiej. O tym porozmawiam sobie z Adamem Godlewskim. Panie Adamie, no trzy do zera to trener chyba na coś mocniejszego powinien skoczyć e, po meczu, poświętować wysoką wygraną, a tu chyba powodów do świętowania za bardzo jednak nie mamy.
Rozmawia ze mną Krzysztof Oliwa. Witam Cię. Powodów do świętowania nie ma. Wynik jest taki, jaki powinien być, w sensie zwycięstwo, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w dwumeczu z Łotwą nasi piłkarze strzelili pięć goli, to nawet grupowi rywale potrzebowali tylko jednego spotkania, żeby tak sobie poprawić dorobek strzelecki. Jeżeli popatrzymy w tabelę naszej grupy, mamy tylko jedenaście goli na tym, na tym etapie rozgrywek. Oczywiście najważniejsze są punkty, no ale to jest nawet nie lekko, tylko mocno zawstydzająca okoliczność, że mając taką maszynę do zdobywania bramek, jaką jest Robert Lewandowski, facet, który tak naprawdę nawet jak nie ma sytuacji, chociażby przy strzale Kamila Grosickiego, to i tak trafia do, do, do bramki rywali, a, a w tabeli w, w rozgrywkach eliminacji Mistrzostw Europy tylko słabiuteńka Łotwa i, i tylko Macedonia Północna mają mniej goli zdobytych od, od biało-czerwonych, więc coś, coś tu jest mocno nie halo. Nie, nie ma sensu rozwodzić się nad, nad tym czwartkowym meczem. Tak naprawdę to było piętnaście, maksymalnie dwadzieścia minut takiej gry, jakiej oczekiwaliby kibice, na jaką stać tę drużynę. Potem to już było tylko zgrzytanie zębów i, i olbrzymie ciężary. Nie wytrzymują tego już e, nawet kluczowi piłkarze. Po, po...
No właśnie, jak mamy rozumieć słowa Kamila Glika wypowiedziane do dziennikarzy, że był niezadowolony, gdzieś tam zwrócił uwagę kolegom z reprezentacji, że tak ta drużyna nie może grać. Co to znaczy? Jaki sygnał z tych słów płynie?
Panie trenerze, ogarnij się pan, my nie będziemy żyrowali własnymi nazwiskami tego badziewia, które, które jest uprawiane. Nie ma myśli przewodniej, nie ma taktyki, nie ma schematów. Wszystkie automatyzmy, które były wypracowane za kadencji Adama Nawałki, już zostały rozregulowane, no, nowe nie powstały. Dlatego nie dziwię się, że, że i Lewandowski nie wytrzymał, ewidentnie emocje mu puściły po, po wrześniowej turze eliminacji. Teraz Glik, trudno, żeby był zadowolony, skoro No, spotkanie z jedną z najsłabszych w tym momencie drużyn w Europie kosztowało mimo wszystko jego, jego nerwy, skoro po zmianie stron to już właściwie nic się nie kleiło. Ja tylko przypomnę, że przy, przy golu na trzy zero to Kamil Grosicki strzelał, a nie, a nie podawał. Jest to tak naprawdę w roli głównej wystąpił przypadek. Fajnie, że, że Lewy skompletował hat-tricka, że ma już sześćdziesiąt bramek w reprezentacji. Fajnie, że prowadzimy w grupie i w niedzielę jest ogromna szansa, niepowtarzalna i byłoby niedopuszczalne, gdyby z niej nasi piłkarze nie skorzystali, bo nawet jeżeli nie tworzą w tym momencie drużyny, to suma ich indywidualnych umiejętności jest tak wysoka, że kogoś tak, takiego rywala, może nie tak bardzo ogórkowego jak Łotwa, ale jednak też bardzo nisko notowanego i generalnie słabego, no to po, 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 powinni ograć nawet bez odprawy yy, przedmeczowej, że, że, że te wszystkie sprzyjające okoliczności zostaną wykorzystane i wreszcie zacznie się yy, solidna praca nad, nad, nad taktyką, nad strategią, no bo do tej pory przez, przez te kilkanaście miesięcy rządów Jerzego Brzęczka niestety nie udało się wypracować nic, literalnie nic. Nasza drużyna yy, obiecująco zagrała tylko, tylko w debiucie Brzęczka, a potem, po, po, potem to już była
Powolny zjazd w dół chyba, tak?
no, powolny? Nie wiem, czy powolny, bo bardzo, bardzo, bardzo długo zgadzały się jedynie wyniki. We wrześniu przestały się zgadzać e, nawet wyniki, a, a dochodzi do tego, że gramy z zespołem e, łotewskim, który tak naprawdę...
No nie, jest teraz jedną z najgorszych drużyn w Europie, jak powiedziałeś. W eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego gorszy bilans od Łotyszy ma tylko San Marino. Nawet Gibraltar notuje nieco lepsze wyniki, czy drużyny tego pokroju jak Liechtenstein, więc faktycznie graliśmy z totalnym outsiderem, jeśli chodzi o stary kontynent.
No, szukałem właściwego porównania i zacząłem się tak, e, rozmawiając z tobą, zastanawiać, czy byłoby przesadą, gdybym powiedział, że pół naszej słabej ligi wygrałoby z reprezentacją Łotwy obecnie.
Patrzyliśmy na nazwiska piłkarzy w reprezentacji Łotwy, no to jest tam mnóstwo zawodników, którzy odbili się nawet od naszej ekstraklasy, która jak wiemy no, grzeszy wieloma rzeczami, ale na pewno nie wysokim poziomem piłkarskim.
No więc z kim, jeżeli nie z takim przeciwnikiem, nasz zespół miałby, miałby go totalnie zdominować, miałby poklepać, miałby pocieszyć się piłką, miałby rozegrać kilka finezyjnych akcji, no z kim?
Ale może nie jest też trochę tak, że <clears throat> my sami za dużo narzekamy. Reprezentacja wygrała bez najmniejszych problemów, małym nakładem sił. Szybko strzeliliśmy dwa gole, ułożyliśmy sobie przebieg tego spotkania. Może faktycznie nie trzeba było tego tempa zbytnio forsować, tylko grać tak trochę na przeczekanie i na dogranie tego meczu, mając na uwadze chociażby to, że w niedzielę na Narodowym gramy z Macedonią.
Ale przecież nikt nie mówi o forsowaniu jakiegoś, Bóg wie, nie wiadomo jak dużego tempa, tylko mowa jest o tym, że miało być lekko, łatwo, przyjemnie i jeszcze W taki sposób, żeby, żeby powodowało to zadowolenie u piłkarzy, a to przecież nasi reprezentanci wyszli z szatni niezadowoleni. To Glik powiedział prosto, jasno w żołnierskich słowach, że zamiast grać pod siebie, to powinni tworzyć zespół, a, a tak naprawdę zaczęło się piętkowanie. Tak na... Zresztą, pomijając nawet to piętkowanie, to zaczął się po prostu chaos. Wróciliśmy do tego, do, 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 do czego ta reprezentacja przyzwyczaiła niestety w ostatnich meczach. Nie kupuję, nie, nie kupuję takiego kitu ewentualnie, że to jest zasłona dymna przed kolejnymi przeciwnikami, bo oczywiście nikt nie jest w stanie nas roz, rozszyfrować, ale też piłkarze nie wiedzą, co mają grać. Naprawdę nie wiedzą, co mają grać. Ani w bocznych sektorach, ani, ani w środku boiska, ani jak się zachować przy ataku skrzydłem, ani jak zaasekurować, ani jak, ani jak się wycofać. No, brakuje, brakuje myśli przewodniej. Ja tak naprawdę to mm, przygotowując się do, do, do tego meczu, przeanalizowałem sobie yy, jakby siły, na jakie mogli liczyć selekcjonerzy. No to w, w tym momencie wiadomo, jeśli chodzi o, o piłkarzy, no to Brzęczek tak naprawdę dostał w spadku całą dobrą generację, z którą po sukces, no bo to tak trzeba to uznać, sięgnął Adam Nawałka w Euro dwa tysiące szesnaście. Ma też do, do, do dyspozycji najzdolniejszych chłopaków, którzy przeszli solidne przetarcie w młodzieżowych mistrzostwach Europy, w młodzieżówce prowadzonej przez Czesława Michniewicza, ale nic z tego nie wynika. Być może także dlatego, że w mojej ocenie sztab, który pomaga Brzęczkowi, jest najsłabszy w obecnym stuleciu. Jeżeli popatrzymy na, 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 na to, kogo do, do pomocy, kogo w swoim sztabie miał Jerzy Engel, potem Zbigniew Boniek, Paweł Janas, Leo, Leo Beenhakker, Franciszek Smuda, Waldemar Fornalik, Adam Nawałka, to wszyscy mieli mocniejsze nazwiska, lepiej przygotowanych do, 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 do tej pracy asystentów, a, a w tym momencie no to trochę tak na żywioł poszedł Zbigniew Boniek, godząc się na, na, na zestaw zaproponowany przez, e, przez Jerzego Brzęczka. E, Dość powiedzieć, że Radosław Gilewicz, e, znakomity komentator, naprawdę solidny piłkarz, dziesięciokrotny reprezentant Polski, ale w momencie, kiedy zostawał członkiem sztabu Jerzego Brzęczka, nie miał żadnych papierów. Żadnych. Dopiero e, we wrześniu ubiegłego roku poszedł na kurs e, łączony UEFA B plus, plus A dla byłych profesjonalnych piłkarzy. Poza tym pomaga Brzęczkowi jeszcze Tomasz Mazurkiewicz, były piłkarz Olimpii Poznań, a jeżeli sięgniemy tylko do czasów kadencji Nawałki, tych asystentów było, było czterech i wszyscy kończyli jako Absolwenci szkoły trenerów P Z P N z licencją UEFA Pro, a, a chyba to nie jest tylko taki dokument, za który się inkasuje kilkanaście tysięcy, tylko jednak podnosi umiejętności, kompetencje, rozszerza horyzonty i stawiam tezę, że nie wszystkie gromy trzeba kierować na Jerzego Brzęczka, bo jego sztab jest...
No ale sztab to on sobie dobiera, no to jak mam nie kierować grom na niego?
No, p, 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 owszem, bierze odpowiedzialność, to, to tak samo jak e, sędzia główny bierze odpowiedzialność za, za asystentów, tylko że raz, że oni są nieodpowiednio przygotowani e, merytorycznie, mają za małe doświadczenie, to jest ich za mało. Być może z tego się biorą na przykład błędy e, w obserwacjach e, zawodników, bo przecież wpadka z Michałem Pazdanem, a ja tego inaczej nie oceniam, że człowiek, który na pół roku wypada jesienią zeszłego roku w ogóle z reprezentacji, potem przyjeżdża i jest mniej więcej ze, ze, ze dwa numery za Thiago Cionkiem, a przychodzi trwoga, brakuje Kamila Glika, wpada do pierwszej jedenastki, żeby za chwilę znaleźć się na trybunach. To znaczy, że obserwacje, które były przeprowadzone, nie były przeprowadzone tak, jak być powinny, nie były w sposób profesjonalny i myślę, że to już jest w tym momencie naprawdę ostatni termin, żeby ten sztab Brzęczka, jeżeli coś z tego ma być przy tym selekcjonerze, żeby ten sztab selekcjonera Brzęczka wzmocnić. Za chwilę trzeba będzie jeździć, obserwować rywali w finałach, w finałach Euro, a, a chociaż mam wyobraźnię naprawdę bogatą, nie wyobrażam sobie, żeby, żeby biało-czerwonych tam zabrakło.
No nie, no jest to niemożliwe, no to Euro na pewno pojedziemy.
W ogóle, w ogóle przyjmujemy taki scenariusz, że już w tę niedzielę biało-czerwoni będą pewni awansu. Już w tę niedzielę powinny zapaść jakieś personalne decyzje. Jeżeli to nadal Brzęczek ma, ma, ma prowadzić tę drużynę, jeżeli na taktykę czy jej brak ma się nie zrzymać Lewandowski, Glik i, i cała reszta tych wiodących piłkarzy, no bo to oni ryzykują tak naprawdę gwizdami kibiców, to oni żyrują te, te nieudolną, a przynajmniej zupełnie nie, nie, niewdrażaną strategię, jeżeli ona istnieje na, na, na boisku, no to, to ktoś, kto, kto, ktoś musi to ogarnąć, ktoś musi powiedzieć e, z bardzo bliska i paduszami, jak to mawiają Anglicy, e, Jerzemu Brzęczkowi, co robi nie tak, co powinien robić lepiej, co powinien robić dobrze, bo naprawdę szkoda jest, e, szkoda byłoby zmarnować taki potencjał, a nie zapominajmy, zegar tyka.
Ja jeszcze wrócę do tych słów Kamila Glika. Przed meczem z Łotwą, kiedy rozmawiało się z reprezentantami Polski, płynął taki dość skonsolidowany przekaz, że oni przeanalizowali sobie spotkania ze Słowenią i z Austrią. Selekcjoner zwrócił im uwagę na to, że czasem podejmują gdzieś jakieś drobne, błędne decyzje, które powodują to, że nie udaje się gdzieś tych ataków Konstruować. Mieli bardzo dobrą opinię na temat przygotowania taktycznego, które serwuje im trener Brzęczek, tylko właśnie problemy były z tymi niuansami w wykonaniu. Przychodzi nam mecz z Łotwą i te słowa się kompletnie rozjeżdżają z rzeczywistością, a już totalny chyba, można powiedzieć, nawet gwóźdź do trumny tej litanii pochwał pod adresem Brzęczka płynącej ze strony piłkarzy przed meczem z Łotwą wbija Kamil Glik, który wydaje się, że mówi, no rządził chaos, a nie pomysł na grę.
To znaczy, będę się upierał, że, że ten pierwszy kwadrans, czy nawet dwadzieścia minut, tam by było widać pomysł, widać było koncentrację, widać było determinację, widać było zrozumienie młodego Szymańskiego z, z Robertem Lewandowskim. Swoją drogą Szymański chyba e, zgłosił chęć przejęcia koszulki i, i funkcji od Piotra Zielińskiego, który no po raz kolejny e, no schował się.
No rozczarował, rozczarował, no.
Schował się za plecami lepiej dysponowanych partnerów, czyli Lewandowskiego, Szymańskiego, Krychowiaka, tak jak mówisz, rozczarował. Pytanie, czy, czy to jest gracz tego rozmiaru, żeby kierować reprezentacją Polski, a, a wracając do, do twojego pytania, prawda jest taka, zacząłem już o tym mówić, że zegar tyka, kadrowicze tacy jak Robert Lewandowski, Kamil Glik mają już trójkę z przodu i jeżeli Euro dwa tysiące dwadzieścia nie będzie ostatnią imprezą, to pewnie przedostatnią, żeby mogli zapisać się na, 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 na trwałe w historii. Um, Mamy do dyspozycji jednego z najlepszych, może w tym momencie nawet najbardziej rozpędzonego napastnika świata, a nic z tego kompletnie, kompletnie nie wynika. To są ludzie świetnie, mówię o piłkarzach, świetnie sytuowani materialnie, tacy, którzy nie muszą martwić się, oczywiście w przeważającej większości, o, o, o przyszłość, bo, bo na kilkanaście pokoleń zapewnili ją swoim rodzinom, a, a wiadomo, że w takiej sytuacji jakby motywacją dla nich jest parcie do, do sukcesu. Sukcesem to byłby, byłby, byłby medal, byłby półfinał dużego turnieju.
No lepszy wynik niż we Francji na pewno. No.
Yy, oczywiście ktoś może powiedzieć, yy, a to, to musiałoby się Zielińskiemu coś przestawić w głowie i nie moglibyśmy mieć trzech piłkarzy w Championship w wyjściowym składzie yy, czy, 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 czy na boisku. A, a, a ja twierdzę, że można, tylko że trzeba to wszystko właściwie, właściwie poukładać. Yy, musi kiedyś też z rachunku prawdopodobieństwa wynika to, że musi też nadejść kiedyś turniej Lewandowskiego, bo myślę, że on jest takim najbardziej rozczarowanym piłkarzem, jeśli chodzi o, o, te, o te wielkie imprezy, gdzie on jest, ma fantastyczne statystyki w reprezentacji, sto dziewięć meczów, sześćdziesiąt goli, ale jeżeli go zestawimy z Grzegorzem Latą, który zdobył dziesięć goli w mundialach, dziesięć goli, niech zazdroszczą Messi i Ronaldo razem wzięci. Jeżeli go zestawimy
Lewandowski ma zero, tylko powiedzmy tak dla porządku. Na mundialach. Na Mistrzostwach Europy niewiele więcej, zdaje się, że jedną bramkę, dwie bramki.
Tak, ale dwa. Z dwóch turniejów. E, e, ale lato. Jeżeli zestawimy Lewandowskiego e, z Szarmachem, który też strzelał bramki na Mistrzostwach Świata, był królem strzelców Igrzysk Olimpijskich w siedemdziesiątym szóstym roku. Jeżeli zestawimy z Kazimierzem Deyną, który był królem strzelców Igrzysk w siedemdziesiątym drugim roku. Jeżeli zestawimy z Andrzejem Juskowiakiem, który był królem strzelców Igrzysk w dziewięćdziesiątym drugim roku. Jeżeli zestawimy ze Zbigniewem Bońkiem, który może się pochwalić hat-trickiem w Mistrzostwach Świata i potem e, miejscem w trójce plebiscytu France Football, to wychodzi na to, że Lewandowski, chociaż być może jest najlepszym piłkarzem w ogóle w, hi- w historii naszej piłki, w takich prestiżowych zestawieniach będzie na końcu pierwszej dziesiątki, nawet o, o ile się w niej w ogóle złapie. Więc ja się nie dziwię, że, że jemu się te emocje najbardziej udzielają, bo ma wszelkie papiery ku temu, żeby, żeby tę reprezentację zaprowadzić za daleko. Tylko że trener, tak jak miało to miejsce w przypadku Nawałki, musi być dla niego partnerem, musi być na jego poziomie, a obecny sztab jest dalece niewystarczający, żeby ogarnąć naszą reprezentację na miarę potrzeb i możliwości Roberta Lewandowskiego.
Pogadaliśmy sobie o meczu z Łotwą. W niedzielny, późny wieczór pogadamy o meczu z Macedonią Północną. Będzie szampan po awansie?
Będzie awans, a, a czy w takim stylu e, grająca reprezentacja Polski powinna e, sięgać po szampana, to mam co do tego wątpliwości, bo tak naprawdę awans jest obowiązkiem e, tego zespołu, który, przypomnę, jeszcze niedawno był notowany w pierwszej dziesiątce światowego rankingu, a drugim obowiązkiem jest wypracowanie stylu, który zagwarantuje przynajmniej nadzieję przed startem w Mistrzostwach Europy, a dzisiaj tych nadziei zupełnie, zupełnie nie widać, więc jakby czekamy na awans, będziemy się z niego cieszyli, ale na wystrzał z szampanów to jeszcze jest zdecydowanie za wcześnie.
W takim razie, jeśli szampan, to tylko bezalkoholowy. Do zobaczenia, do usłyszenia po meczu z Macedonią Północną.